Witamy na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu dziewiątej kolejki eWinner drugiej ligi pomiędzy drugim zespołem KGHM Zagłębia Lubin a Radunią Stężyca zakończonym wynikiem 2-1. Na pierwszej części jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Jarosław Krzyżanowski. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Jakby pan podsumował to dzisiejsze spotkanie?
Bardzo trudne spotkanie. Zespół ze Stężycy gra bardzo dobry futbol. Wiedzieliśmy o tym, dlatego spodziewaliśmy się bardzo trudnego meczu i taki rzeczywiście był. Były różne fazy tego meczu, kiedy my dominowaliśmy, kiedy chcieliśmy grać tak, jak my potrafimy, jak chcemy, czyli dominować, rozgrywać tą piłkę przy dużej ruchliwości. Tworzyliśmy sytuację, ale były też momenty, kiedy to zespół ze Stężycy zepchnął nas do defensywy, nawet momentami do głębokiej defensywy. Na szczęście przetrwaliśmy te takie trudne momenty i mając dużo jakości w swoim zespole, byliśmy w stanie odpowiedzieć i no myślę na plus ten mecz, tak jak powiedziałem, no jesteśmy zadowoleni z tego meczu, zdobywamy kolejne 3 punkty. No, przed nami kolejne mecze. Myślę, że tak cały czas gdzieś tam patrzymy z optymizmem w przyszłość.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Po krótkiej przerwie wracamy z drugą częścią konferencji prasowej po spotkaniu dziewiątej kolejki eWinner drugiej ligi pomiędzy drugim zespołem KGHM Zagłębia Lubin a Radunią Stężyca, zakończonym wynikiem 2-1. Z nami jest trener drużyny gości, pan Sebastian Letniowski. Panie trenerze, proszę o podsumowanie tego spotkania.
Przede wszystkim chciałbym pogratulować tutaj zawodnikom Zagłębia i trenerowi zwycięstwa. Jeżeli chodzi o podsumowanie na gorąco, to przede wszystkim szkoda wyniku, bo uważam, że stworzyliśmy bardzo wiele sytuacji bramkowych, których z taką łatwością dawno nie mieliśmy i gdybyśmy przynajmniej połowę z nich wykorzystali, to pewnie byśmy cieszyli się ze zwycięstwa. Oczywiście wiedzieliśmy, jakie są główne zalety młodego zespołu Zagłębia i rzeczywiście to się sprawdziło. Przez pierwsze 20 minut oddaliśmy grę przeciwnikowi i rzeczywiście na naszej połowie się broniliśmy. Tutaj stworzyło Zagłębie jakąś jedną czy dwie sytuacje. Później już do głosu doszliśmy i mówię, przede wszystkim no niefrasobliwość pod bramką przeciwnika, bo takich sytuacji, które mieliśmy w tym meczu, to nie możemy nie wykorzystywać, jeżeli chcemy o cokolwiek w tej lidze walczyć niż o utrzymanie, bo to naprawdę zespół cały pracuje na tę sytuację, a brak odpowiedzialności z przodu powoduje to, że tych bramek nie zdobywamy. Druga rzecz, przy stałym fragmencie gry tracimy krycie, nie wiem, bo to trzeba przeanalizować, kto tam stracił, bramka, no, uczulaliśmy, że Zagłębie dobrze bije te stałe fragmenty i niestety tracimy bramkę, więc to trzeba sprawdzić, kto nie pokrył, a mówię, no, z przebiegu meczu uważam, że no, tu na pewno zasłużyliśmy przynajmniej na remis, ale piłka jest taka, a nie inna, że jeżeli się nie wykorzystuje sytuacji, no to się nie wygrywa ani nie remisuje meczu i tak było z nami.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.